Śląscy Franciszkanie przedstawiają. Moje franciszkańskie opowieści biblijne. Moje, dlatego że subiektywne, niekoniecznie trzeba się zgodzić z ich treścią. A franciszkańskie, dlatego że jestem franciszkaninem. W zakonie otrzymałem imię Andrzej. Zapraszam. Powiem, jak bohater komedii Aleksandra Fredry, pan Jowialski, znacie? To posłuchajcie. Odcinek 34. Często słyszę opinię, że apostołowie to byli biedni rybacy. W ogóle, że apostołowie byli biedni. Czy jest to patrzenie słuszne? Ja bym chciał też wiedzieć, na czym opierają się ci, którzy takie opinie wypowiadają. Popatrzmy. Zacznijmy od albo tak powiedzmy skierujmy się on takim modelem będzie na świętego Piotra i jego środowisko. Był rybakiem. On i jego brat Andrzej mieli łódź. To już jest jakiś majątek. Mieli sieci. To nie było narzędzie z nylonowej żyłki wyprodukowane uplecione automatem przemysłowym. Z czego była zrobiona? W tamtym czasie i w tamtych okolicach używano jako tekstyliów w zasadzie dwóch rodzajów włókien to znaczy wełna i len. Len był droższy. Nie na darmo szaty kapłańskie były lniane. Poza tym kapłanom chyba w nich było wygodniej. Natomiast wełna Nawiązanie sieci się nie nadaje, pozostaje więc droższy len. I takie sieci to też raczej nie była taniocha z Chin. Piotr i Andrzej mieli więc własny warsztat pracy. Nie byli najemnikami naszych te pracowali u siebie. Do tego mieli wspólników, którymi byli bracia Jakub i Jan, też apostołowie, i ich ojciec. Zatrudniali innych. Słowem, było to małe przedsiębiorstwo dwóch rodzin. Tak więc, stwierdzenie Piotra: Opuściliśmy wszystko i poszliśmy za tobą. To nie jest pustosłowie, oni mieli co opuścić. Owszem, ryby były posiłkiem ubogich, ale niekoniecznie rybacy byli ubogimi. I teraz do grona tych czterech: Piotr, Andrzej, Jakub i Jan dodajmy jeszcze Mateusza celnika. Celnicy to byli bogaci ludzie. I moi drodzy, tak na liczbę dwunastu apostołów, uzbieraliśmy już pięciu, prawie połowę, których trudno nazwać ubogimi. Natomiast o zamożności bądź ubóstwie pozostałych nie możemy się wypowiadać, bo w tej sprawie nie mamy żadnego materiału. Śląscy Franciszkanie. Pamiętaj o dzwoneczku i subskrypcji.